Piękna pogoda, a my mamy Kodiaqa w kolorze sraki, przepraszam, kaki, czyli złoty Bronx za trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt złotych. Koła dwadzieścia cali z tak zwanymi nakładkami aero siedem sto pięćdziesiąt. Światła z pakietem Light Design, full opcja lighting. Nawet pas świetlny tutaj jest widoczny. O, tutaj ten pasek, on tak świeci. Później Wam pokażę. Koszt siedem czterysta. Wnętrze Design Selection osiem dwieście. Dzięki temu macie takie, tutaj macie taką tapicerkę, tu macie taką altar-, alkantarkę, tu macie skórę. Wszystko pięknie. osiem dwieście. Asystenci, w tym kamera cofania trzysta sześćdziesiąt stopni, yy, wszelkie adaptacyjne tempomaty sześć sześćset pięćdziesiąt. Pakiet technologii, w tym head-up i taki oto tablet trzynastocalowy sześć sześćset pięćdziesiąt. Przepraszam, pomyłka, siedem dwieście pięćdziesiąt. Pakiet Winter, w tym podgrzewana kierownica i taka trzyromienna kierownica dwa dziewięćset pięćdziesiąt. Pakiet Convenience Plus, w tym elektryczne fotele z pamięcią, podwójna podłoga w bagażniku, koło zapasowe i system grający Canton Sound sześć trzysta pięćdziesiąt. Razem, słuchajcie, dodatków mamy za czterdzieści dziewięć pięćset, a całość daje dwieście pięćdziesiąt dziewięć tysięcy brutto katalogowo. Jak oceniacie? I jeszcze na deser, czy o, o czym bym zapomniał, to dwulitrowy silnik wysokoprężny, czyli diesla, sto dziewięćdziesiąt trzy konie mechaniczne z napędem cztery na cztery i skrzynią D S G siedmiobiegową. Naprawdę jak zawsze robi robotę.